A w ostatnim wielkim dniu święta stanął Jezus i głośno zawołał: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o Duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w Niego uwierzyli, albowiem Duch Święty nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie był jeszcze uwielbiony, jak uczy nas Ewangelia Jana, siódmy rozdział, trzydziesty siódmy do trzydziestego dziewiątego wersetu. Werset ten wskazuje nam na człowieka w chwale i duchu tutaj. W chrześcijaństwie istnieją dwa ważne fakty, które wyróżniają ten okres i zachowują jego prawdę. Są one zapowiedziane w Ewangelii Jana siedem trzydzieści dziewięć. W ostatnim dniu święta, który symbolizuje nowy świat. Pan Jezus Chrystus zaprasza wszystkich, by przyszli do Niego i zaspokoili swoje pragnienie. Obiecuje, że ci, którzy w Niego uwierzą, staną się źródłem orzeźwienia dla świata. Pan Jezus Chrystus mówi też o Duchu Świętym, którego mieli otrzymać wierzący. Choć Jego uczniowie towarzyszyli Mu na ziemi, jeszcze nie otrzymali Ducha Świętego. Dar ten był uzależniony od uwielbienia Pana Jezusa Chrystusa, bo czytamy, Duch Święty nie był jeszcze dany, ponieważ Jezus nie był jeszcze uwielbiony. Te dwa fakty to po pierwsze, Pan Jezus Chrystus, Syn Człowieczy, zasiada w chwale i po drugie, Duch Święty, Boska Osoba, jest obecny na ziemi. To podstawa chrześcijaństwa. Ale też jeśli chciałbyś te rzeczy oglądać, to musisz sam osobiście mieć pewność zbawienia. Dlatego uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, abyś był zbawiony, jeśli jeszcze tej pewności nie masz, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.